Mhm.
Nie wiem, czy o tym wiesz, że gdyby Apple sprzedawało tylko AirPodsy, tylko ten jeden produkt, byłoby szóstą największą firmą na świecie. <laughs> A to dzięki temu, że tak często się je gubi, bo ja już będę kupował czwartą parę <laughs> i zgubiłem swoje AirPodsy, y, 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 AirPodsy Pro dwa y, i muszę kupić nowe.
Mhm.
I wydaje mi się, na przykład te słuchawki mam, no to chyba oni specjalnie skopany mikrofon tu zainstalowali, żebyś musiał mieć drugie.
Koszmarny jest ten mikrofon.
<laughs> Tak.
Jak czasami próbujesz się połączyć z nich, to jest tragedia.
Tak w zasadzie jakby go nie było.
Ale też z tego, co kojarzę, w dużej mierze jest to też y, kwestia protokołów, które jakby korzystają, czy chociażby właśnie y, Bluetootha, bo po prostu jakby w momencie, kiedy jakby oni ci wysyłają tylko, w sensie wiesz, komputer wysyła ci dźwięk do słuchawek, no to jakby jest pełna, pełen zakres tej, tego połączenia, a w momencie, kiedy jeszcze to połączenie jakby musi wracać, to już jakby jest ograniczana jakość i na jednym, i na drugim, czyli wlatuje jakaś taka mocna kompresja.
Okej. Czyli tak jak na y, replikowaniu sygnału Wi-Fi na każdy.
No tak, jakby to jest właśnie problem, że jakby, że słuchawki Wi-Fi, y, słuchawki po Bluetoothie jakby przeważnie będą miały trochę gorszy dźwięk, chyba że jakby w jakichś innych jeszcze systemach są trochę inne, nie wiem, protokoły czy coś, które po, pozwalają nam więcej danych przesłać, no te Apple'owe słuchawki przeważnie nie mają jakichś super rozwiniętych tych protokołów.
Mhm.
E, Jest tam jakby oddzielny procesor do, do analizy, ale samo już takie protokoły komunikacyjne to są takie średnie.